Dzień dobry, drodzy Państwo. Dzisiaj w studio telewizyjnym Gazety Olsztyńskiej witam pana Karola Sobczaka, burmistrza Olecka. Witam serdecznie, panie burmistrzu.
Witam Państwa, witam Pana redaktora.
Panie burmistrzu, czym Olecko będzie kusiło latem turystów no i co przygotowało dla mieszkańców w kontekście też pandemii jeszcze, która gdzieś tam jeszcze się u nas czai?
Rzeczywiście z jednej strony mamy okres ten pandemiczny, ale obserwując z jednej strony ten potok, coraz więcej naszej populacji, naszego społeczeństwa się szczepi, a za tym idą pewnego rodzaju poluzowania, tak jak słyszymy od pana premiera, od ministra zdrowia. Mam nadzieję, że ten okres letni pójdzie w takim właśnie kierunku, że pewnego rodzaju wydarzenia kulturalne, wydarzenia rekreacyjne, sportowe, czy też duże wręcz koncerty będą mogły się odbyć w jak najbardziej otwartej formule. Mamy taką nadzieję i od początku sezonu przygotowaliśmy naszą ofertę dla naszych mieszkańców, dla turystów, dla ludzi, którzy by chcieli odwiedzić Olecko w okresie wakacyjnym, by rzeczywiście tak przygotowywać, jakby nie było pandemii. To jest z jednej strony. Z drugiej strony oczywiście ten kalendarz jest bardzo bogaty, bo praktycznie nie ma tygodnia, nie ma wręcz niemalże dnia, gdzie nie będzie coś się działo w Olecku. Natomiast żeby Państwa z jednej strony zaprosić na takie najciekawsze, największe imprezy, kluczowe, z jednej strony myślę nie tylko dla Olecka, ale nawet jeżeli chodzi o skalę, to dla mieszkańców naszych regionów. Chciałbym już dzisiaj zaprosić na 6 czerwca chociażby. Do Olecka zawitają maratony kresowe. Jest to jedno z tych imprez, która w zeszłorocznej ankiecie prowadzonej dla naszych mieszkańców osiągnęła bardzo wysoki poziom uznania naszych mieszkańców i naszych gości. Będą bardzo fajne tereny ułożone. Mamy tutaj na naszych Mazurach Garbatych piękne ścieżki, pięknie położone, w pięknym krajobrazie, nad brzegiem również jeziora Oleckie Wielkie. I tu, co ciekawsze, i z tego też myślę, że to jest nasze zadowolenie, że przy tych trasach biorą udział przy ustaleniu tych tras nasi miejscowi kolarze, między innymi pan Mariusz Naruszewicz na czele, i oni generalnie korzystając ze swojego doświadczenia, chcą się podzielić również taką kolorową trasą ubogaconą, jeżeli chodzi o charakterystykę przejazdów, i przygotowują tą trasę. Zapraszam serdecznie. 19 natomiast czerwca po raz pierwszy w Olecku, i to jest fajne też do zauważenia, odbędzie się zawody, impreza z cyklu Predathlon Family Cup. Jest to impreza przeznaczona dla 40 par, w tym może uczestniczyć jedna osoba dorosła powyżej 18 roku życia, a druga osoba w tym tandemie jest to osoba pomiędzy 7 a 17 rokiem życia. I mogą być to tandemy rodzinne, mama z tatą, przepraszam, mama z córką, tata z synem, bądź też mieszany, bądź też osoba, para przyjaciół, para kolegów. Warunkiem jest tylko, tak jak powiedziałem, jedna osoba dorosła powyżej 18 roku życia, druga osoba między 7 a 17 rokiem życia i Predathlon będzie polegał na tym, że będzie z jednej strony 5-kilometrowa trasa do przebiegnięcia, 12 km trasy rowerowej oraz znowu 5 km trasy kajakowej i tu mam nadzieję, że będziemy mieli na tyle chętnych. Impreza będzie, mam nadzieję, że bardzo atrakcyjna, nie tylko dla naszych mieszkańców, ale jakby ktoś chciał jeszcze się dopisać do listy, zapraszam na nasze strony, na strony Mosiru Oleckiego i mam nadzieję, że się spotkamy wtedy na tej pięknej imprezie w Olecku. Kolejną imprezą na pewno jest, to już myślę nie tylko region, ale cała Polska zna, Przystanek Olecko. W tym roku mamy w datach 19-25 lipiec już 28. Edycję tego naszego wielkiego już wydarzenia, <clears throat> można powiedzieć kultowego. Chciałbym jakby w tym miejscu podkreślić, że czeka nas bardzo oferta nie tylko koncertowa ciekawa, ale również przede wszystkim ta kulturalna. Odbędą się szerokiego rodzaju warsztaty dotyczące sztuk plastycznych, wizualnych, teatralnych, tańca, muzyki, ale również literatury. Każdy myślę, że znajdzie na przystanku coś miłego, coś, co go natchnie <clears throat> kulturą, a myślę, że my jako Olecko z jednej strony jesteśmy od zawsze natchnieni kulturalnie, z drugiej strony sam przystanek Olecko jest to kultowa, jedna z najstarszych tego typu imprez w całej Polsce i myślę, że ta oferta w tym roku każdy spotka i ciekawe osoby, osoby świata kultury, filmu, teatru i mam nadzieję, że każdy znajdzie tą swój wąski taki warsztat, gdzie będzie mógł swoje pasje rozwijać, dowiedzieć się czegoś ciekawego, a wieczorem oczywiście wybrać się na koncert, a w tym roku będą to Kult, myślę, że nie trzeba przedstawiać bliżej, będzie to Lady Punk, a przypomnę, Janusz Panasewicz właśnie jest z Olecka i będzie Łydka Grubasek.
Zastanawiałem, czy pan pamięta o tym.
No, ja zawsze pamiętam, tym bardziej miałem tą jeszcze przyjemność jako przewodniczący Rady Miejskiej wręczać dla Janusza, bo mogę tak powiedzieć prywatnie, medal zasłużony dla Olecka za swoją działalność, za swoją promocję naszego miasta i dzięki temu również stoi na naszym placu w centrum miasta, również ławeczka Panasa tak zwana, która również uświetnia z jednej strony nasz plac, z drugiej strony jest taką, no myślę, że fajną promocją dla gości, którzy przyjeżdżają, odwiedzają i być może nie wiedzą, że Janusz Panasewicz jest właśnie z Olecka. Także zapraszam. Będzie również Ryszard Bazarnik z największym bębnem świata. Mam nadzieję, że ta oferta kulturalna, koncertowa bardzo przypadnie naszym mieszkańcom, ale również gościom z całego regionu, ale i również i być może. Również jesteśmy, można powiedzieć, przed kolejną już edycją Active Festival Olecko, który to przypadł bardzo do gustu. Rozwija się ta nam impreza w sposób wyjątkowy. A jest wyjątkowa dlaczego? Bo generalnie powstaje z inicjatywy ludzi, którzy sami chcą się wpisywać w kalendarz, mają pomysł na siebie, na swoją ofertę, czym chcą się pochwalić dla mieszkańców, dla turystów. Jest to ciekawy plener, który my jako wspieramy tylko wolontariuszami. To my się pytamy, czego wam trzeba, żebyście wy mogli pokazać to, co macie najlepszego do pokazania, czym chcecie się pochwalić. I dzięki temu, można powiedzieć, z roku na rok obserwujemy, to jest trzecia jest edycja, obserwujemy coraz większy proces zaangażowania różnego rodzaju instytucji, organizacji pozarządowych, ludzi fizycznych, którzy mają coś ciekawego do pokazania, do pochwalenia się i do zaangażowania mieszkańców, a chcemy prowadzić tą Active Festival oprócz takich działań, których są nastawione na takie świadome przeżywanie naszego życia, uważny tryb życia, również w takim charakterze slow. I praktycznie wszystkie wydarzenia będą się działy wzdłuż naszego jeziora, na poszczególnych miejscach, od Mosiru poprzez aż do praktycznie plaży Szyjka. A więc ten brzeg jeziora będzie tętnił życiem, tętnił muzyką, wydarzeniami przez te 3 dni. I mam nadzieję, że również ta oferta koncertowa, bo na koniec każdego niemalże dnia jest koncert. I w tym roku również będziemy mieć ciekawą ofertę, między innymi w amfiteatrze Podzamcze każdego wieczora. Między innymi zobaczymy, usłyszymy Bass Astral Zigo, Smolikę Fox, Krzysztof Zaleski i trwają jeszcze rozmowy z panią Moniką Brodką. A więc myślę, że Active Festival w tym roku będzie na bogato, na kulturę nastawiony, na aktywny tryb życia, na tych wszystkich, którzy są właśnie nastawieni na wrażenia, emocje w duchu slow. Zapraszam serdecznie do Olecka. Mógłbym tam jeszcze, panie redaktorze, z kilka w tej chwili imprez wymienić, tylko nie wiem, czy wystarczy nam czasu, ale serdecznie chciałbym zaprosić wszystkich mieszkańców naszego regionu, mieszkańców całej Polski. Zapraszam do Olecka. Sezon wakacyjny w Olecku to nie jest tylko fajny urlop, ale to są również łyk kultury, zielonego powietrza, świeżego powietrza, życia w duchu slow, zwolnienia tempa, odetchnięcia od stresów, napięć dnia codziennego. Olecko do tego świetnie się nadaje. Zapraszam bardzo serdecznie do Olecka.
No, mnie szczególnie zainteresował Kult, bo jestem fanem zespołu, no i Kazika Staszewskiego oczywiście też, więc niewykluczone, że się wybiorę.
Ja również.
Drodzy Państwo, zatem jak sami Państwo widzicie, wiele się będzie działo i pan burmistrz, patrząc z miny, to pewnie jeszcze mógłby dobrych kilkanaście minut opowiadać o tym, czym będzie kusiło Olecko latem, ale no, nasz czas już się kończy. Drodzy Państwo, no, ja ze swojej strony zapraszam do Olecka, zapraszam na Mazury Garbate. Olecko jest to miasto przyjazne, tolerancyjne i otwarte dla wszystkich ludzi dobrej woli. Panie burmistrzu, dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję serdecznie, życzę miłego dnia. Pozdrawiam.